Elo, elo, trzy dwa zero Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My dzisiaj jesteśmy oczywiście w Uncharted e, dwa. No i co, no w poprzednim odcinku skończyliśmy gdzieś tutaj, gdzie musieliśmy naprawić windę. A tu drabina była, wystarczy.
Bogu dzięki.
No.
Już prawie jesteśmy, chodź.
Nie wiem, gdzie mamy się kierować ogólnie. No gdzieś tam została. Ona poszła pewnie w dobrą stronę, a ja nie. Ty. Gdzie mamy iść? Najprawdopodobniej nie tutaj. Ona gdzieś tam łazi sobie, nie wiem gdzie.
Podsadź mnie, chyba dosięgnę do drabinki.
Aha. Okej. Masz rację. To nie jest głupi pomysł.
Poszła!
Mm, coś za dobrze się bawisz, wiesz?
E tam. Co ty gadasz? Oh shit. Dobra. We, bo mi nogę przytrzaśniesz. O, basen!
<laughs> Hej, patrzcie! Marko!
Serio?
No chodź!
Nie.
Marko!
Polo.
<laughs> Dobre.
Ryba bez wody!
Strasznie nieprofesjonalny jesteś.
<laughs> Ojej, dobre to było. To była najlepsza rzecz. Jeju, prawie spadłem. Ja jestem nieprofesjonalny, co ty gadasz, kobieto? Ja no profesjonal. Gdzie ty chodzisz?
Dobra, tędy.
Tędy? Gdzie tędy? Co tędy? Ja gdzie ja mam ci iść? Ty, ty gdzie? <laughs> Bo ja nie wiem. Tu jest takie coś.
Dobra, tędy.
A tu! Okej. Boże.
I znowu wspinaczka.
Tak, tak to zwykle bywa.
A to ślepy jestem jednak. A! Kto by tu pojechał po tym? Na pewno nie ja.
No, to jesteśmy.
Musimy jeszcze znaleźć właściwą świątynię.
Widziałem tam linkę.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Co ty nie powiesz? Może się da. O, bingo. Oto on.
To jest ta.
Ta, na pewno.
Ta w samym środku strzelaniny i eksplozji.
Au! Mamy farta.
Nate, właśnie tam Lazarewicz rozbił obóz. Liczyłam na to, że udamy się w przeciwną stronę.
Rozpaczliwe czasy, prawda?
No niestety. Kurwa.
Widziano Drake'a w sektorze osiemnastym.
Cholera. Jak myślisz, jesteśmy w dziewiętnastym?
Przeszukać miasto, znaleźć go i wykończyć.
Sukin syn. Dobra, ruszamy.
Chodź, Nate, musimy iść!
O ty, jak co ty robisz? A bronią. Ale hardcore.
Cholera, jak się mamy przedostać?
Normalnie. Jumpem. Patrz, tu są takie żółte te.
Boże, uważaj na siebie.
O! Najlepiej.
Mam cię! Daj mi rękę!
Idź! Nie zatrzymuj się!
Ona chciała mnie łapać, nie? Znaczy mnie postać. O. Tylko weź daj mnie spokój.
E, kółko. Dobra. Czym się robiło uniki? Trójkiem, kółkiem czy tym? Zapomniałem. Bo przerwa trochę mała. O, tu jest gość jakiś. Dobra. Gościu, daj nam spokój. Mm, tu.
Tutaj!
Bum.
Wstawaj, Nate! Nic ci nie jest?
Świetnie, naprawdę.
Gdyby miało coś być nowego.
Widzę go!
Odczepić się ode mnie. Co za ludzie. Dawać mi kałacha, bo mało amunicji w tym falu.
O nie, nie, tylko nie pizza.
Racja!
O kurde.
Co oni u licha robią?
Oj, niedobrze.
O cholera.
No nie za ciekawie ci powiem. O kurde.
Pali się!
Zawaliły się.
Prawie nas tam pogrzebało.
No prawie. Było blisko naprawdę. Wow.
Tędy, chodź!
O ile tu coś nie leży, a leży. Bez. Taki ładny level. Możemy go zostawić.
Nate i tak się dobrze trzyma.
Natrafiliśmy na martwy sezon, co?
Ha, ha, chodź.
<laughs> O Boże. Wydaje mi się, że oni myślą, że Nate nie żyje, a tak nie jest. O, fal.
Leci granat!
Ojej. Co to było? Rakietnice mają? To nie jest teraz za dobrze. Za ciekawie to nie jest.
O, świetnie.
Te, laska, weź się schowaj gdzie indziej, co? Eee, to coś mogę wnieść.
Most, super!
Ta, opowiedz mi o tym. Powstańcy przychodzą po nich z dachu na dach.
Ale mamy fakt.
I machine guna? Nie, to nie jest machine gun. A gdzie wy? Na przeciwnym dachu? A, no tak.
Nate, uważaj!
Wow! On się łatwo nie poddaje! Padnij! O to mi właśnie chodzi!
Granatnik. Granatnik. Teraz dałaś na mnie tego granatnika. Aj. Pudło. Ajajaj. Muszę zacząć trafiać. Nie pudłować. No co jest? Jak to lata dziwnie. Co ja zrobiłem? Dostał. Dostał. He.
Dostał. Dostał. Jeszcze parę strzałów tutaj. O kurde. O Jezu. Niedobrze. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Ale granaciki trzeba podnieść. To jest jakaś mini... To jest jakiś boss mini, nie? Chyba. Dobra, leży. Ile on tych granatów wyrwał, to ja nie wiem.
Idzie na dół! A!
Dobra, opuść most!
A gdzie jest tu? Dobra. Nieźle, fajny, fajny, fajny. Fajny kawałek akurat, taki. Dużo max amunicji, mamy, mamy maxa amunicji pistoletu, dobra. Eee, to się wydaje takie... Jakieś jakby dało się tam skoczyć, ale nie jestem pewien. Nie, nie wiem, gdzie się kierować teraz. Na ten znak? Jump! O Jezu. O Boże. Co za skoki. Niewiarygodne.
Przewód, to nasza przepustka na dół. Dawaj, dawaj!
Dobra, dobra.
A! Cholera!
O! <laughs> Aż mnie karki brzuch zabolał.
O Jezu, jak boli. O.
Znajdę inną drogę.
Dobra.
Auć. To aż mnie zabolało.
Nie! Mam.
No, całkiem ciekawe przejście.
Hej, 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 nie strzelaj!
Hej! Nate? Co tu robisz do cholery?
Co jest do cholery?
Jeff, nie!
Co, co, co to się stanęło?
Znasz tego gościa?
Tak. To jest Drake.
Aha.
Co tu się odwaliło?
Wybacz.
Więc? Co robisz pośród tego zamieszania? Splądrujesz kilka świątyń? Ograbisz muzeum?
Też się cieszę, że cię widzę. Pewnie jesteś na jakiejś szlachetnej krucjacie, prawda?
Właściwie to tropimy zbrodniarza wojennego. Zorana Lazarewicza. Słyszałeś o nim?
A to nie robota dla NATO?
Oni sądzą, że nie żyje. Zginął podczas jednego z nalotów.
O, a wy udowodnicie, że jest inaczej.
Wiesz co? Ten gość to prawdziwy potwór. Mówimy o torturach, okaleczeniach, zbiorowych egzekucjach. Ale widzisz, on teraz planuje coś nowego. Ale dlaczego tutaj? Po co wywraca to miasto do góry nogami? Wiecie, to po prostu nie ma sensu. O, nie. Powiedz, że nie masz z tym nic wspólnego.
<laughs> To niedorzeczne.
O, jesteś, Nate. Chyba ich zgubiłam.
Ej, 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 spokojnie, spokojnie. Chloe, to dziennikarze.
Co tu się odwala?
Cóż, musimy iść dalej, jeśli chcemy być o krok przed Lazarewiczem, więc...
O, rany, Nate!
Hej, chwila, chwila. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Elena.
<laughs> Przepraszam. Czy dobrze czuję, że coś was łączyło?
O, Elena Fisher. Model z ostatniego roku.
Haha, jakie to urocze.
No.
Tak.
<laughs>
Nie, nie. Cieszę się, że cię to bawi.
O, po prostu nigdy nie pasowałeś mi do białego chleba i drewnianych płotów, to wszystko.
Jest twardsza niż wygląda. Dziękuję.
Aha. O.
Och, co?
Złamała ci serce.
Och, proszę.
<laughs> Zrobiła to, prawda?
Wiesz co? A może ja złamałem jej serce?
Oczywiście, Kasanowo. Musimy już ruszać.
Zaczekaj. Um, oni idą z nami.
Chyba nie mówisz poważnie.
Poważnie. Nie mogę zostawić ich w samym środku tego bajzlu.
Będą nas opóźniać, a jeśli nas złapią, jeśli Lazarewicz złapie nas razem...
Chloe. Nie, nie zostawię ich.
Nie musisz zawsze zgrywać cholernego bohatera. Nate! Po prostu tańcz z tym, kto cię zabrał, dobrze?
No w sumie racja.
Tak, rozumiem. Ale i tak idą z nami.
Nie trzeba nas ratować, Nate.
Dziękuję.
Chyba powinnaś to przemyśleć.
Cholera. W nogi!
Yy, fajnie, ja lubię takie te.
Uważaj!
No i co teraz?
O, fajnie. Normalnie strzelam się z nimi, pa.
Co to robi?
Bum.
Nie prosiłem o kłopoty.
Dzisiaj trochę dłuższy odcinek planuję, bo nie ma tak czasu, żeby nagrywać, wiecie jak to jest, a zostawię teraz dłuższy odcinek, najwyżej potem będę... Niedługo nagram trochę na czas, na, więcej po prostu na ten, na zapas, nie na czas, co ja w ogóle gadam.
Uwaga! Kosztuj tego!
Rzucimy trochę granatów.
Nieźle jak na
Poćwiczyłam trochę.
Dobrze już, pora ruszać dalej. Pomóż mi z drzwiami. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Ech, udało się.
Dzięki.
Co to była za skrzynka w naszą stronę?
Super.
O kurde, a jak przejdziemy na drugą stronę?
Po tamtej stronie jest drabinka.
A tutaj jest koniec odcinka, więc jeśli odcinek...
Może lepiej przepłyńmy?
Cicho bądź.
Prąd jest za mocny. Nie damy rady.
Dobra, chwila, niech sobie się wygadają. Jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę i subika na kanale. Ja się już zmiatam. E, trzeba odrobić prace domowe. E, no co, ja dziękuję za oglądanie. Na razie.